Pompuś na spacerku, mój pompuś, mój pompuś na spacerze.
Witam serdecznie wszystkich oglądających na moim kanale Beautiful Flowers, piękne kwiaty. W ogrodzie powoli mija listopad. Jesteśmy z Kicią na porannym spacerze. Oglądamy, co tu by jeszcze zrobić w ogrodzie i co zrobimy, na ile nam starczy czasu. Kicia się zastanawia, gdzie podążyć.
Tam też.
Sezon ogrodowy powoli dobiega końca. Rośliny jednoroczne już zakończyły swój rozwój. Ściął je pierwszy listopadowy przymrozek. Wciąż fantastycznie prezentują się trawy ozdobne i inne rośliny, które są bardziej odporne na mróz, takie jak lwie paszcze czy penstemon. Dobrze również prezentuje się aksamitka wąskolistna, która jest bardziej odporna na mróz niż aksamitka rozpierzchła. Zamówiłam hortensje bukietowe przez Allegro w sztuce i tak szczerze powiem, nie jestem zadowolona z tych hortensji. Miałam odłożyć ten zakup do wiosny, ale skusiła mnie cena w promocji minus pięćdziesiąt procent na Black Friday. No i tak zakupiłam te hortensje, przyjechały tutaj do mnie i cieszę się, że kupiłam je w ogóle w tej promocji, bo jakbym zapłaciła całą sumę za te wątłej jakości niewyprowadzone hortensje, byłabym chyba wściekła, bo sama potrafię zrobić sobie ładniejsze sadzonki. Całkowita cena za te hortensje bez zniżki to dwadzieścia cztery złote za takiego badyla. Miały być w większych doniczkach dziesięć na dziesięć. Tymczasem przyszły takie maluteńkie wielodoniczki. O wiele za dużo za niewyprowadzoną sadzonkę.
Przesadziłam te hortensje do większych doniczek, oznaczyłam je. Będą one zimowały wkopane w ziemię. W taki sposób zimuję rośliny, które nie zdążę wsadzić. Kupiłam je specjalnie na rabatę frontową, na bardzo słoneczną rabatę. Chciałam zakupić sadzonki hortensji lime i Magical Candle, dlatego że one są bardzo bardziej odporne na większe temperatury i na bardzo palące promienie słoneczne, więc pomyślałam, że kupię sobie od razu większe sadzonki wyprowadzone, a tu taka marnota mi została przysłana, więc będę musiała sama je wyprowadzić w pierwszym roku. No i na pewno zajmie to jakiś czas, zanim one urosną i będą się prezentowały jakoś okazal-, okazalej. Tutaj już mam jeden rządek roślin wkopanych, których nie zdążyłam wsadzić na rabaty, bo są jeszcze nie przygotowane. W ogóle mam dużo pracy, a nie mam energii już, więc te prace jakoś w ogrodzie mi ustały. Tu zabieram się za wykopywanie róży pomarszczonej, białej róży pomarszczonej jest właśnie tutaj na rabacie frontowej, gdzie będę chciała dosadzić te hortensje bukietowe. Różę wykopuję dlatego, że jest ona różą, która daje bardzo duże odrosty, a ja tu mam matę i tą matę będę chciała tutaj trzymać, bo jest to taka rabata frontowa i chcę po prostu mieć trochę mniej pracy, więc usuwam dwie duże róże pomarszczone. Będę je wsadzała w innym miejscu w ogrodzie pod siatką, gdzie mogą się fajnie i bez ograniczeń korzenić. Pierwsza róża została wykopana, druga też się wykopuje i będzie wsadzona w inne miejsce w ogrodzie, gdzie nie będzie sprawiała tyle problemów z odrostami. Te odrosty naprawdę są uciążliwe, bo rosną pod matą i wbijają się tam, gdzie znajdą miejsce.
Do listopadowego ogrodu na chwilkę wkradła się zima. Wysoki przymrozek spowodował, że wszystko zostało pokryte szronem. Wygląda to tak, jakby spadł śnieżek. Szczerze mówiąc, zaskoczył mnie ten przymrozek. Miałam szereg prac w planie na wykonanie właśnie tego dnia w ogrodzie, a tu taka niespodzianka. Myślę, że było około minus pięć stopni, więc dzisiaj już w ogrodzie raczej nic nie zrobię. Będę musiała poczekać, aż temperatura spadnie. Za to ogród wygląda pięknie i zjawiskowo, jak w krainie baśni. Bardzo fajne efekty. Bardzo fajnie wyglądają te rośliny okryte całe szronem, tak jak z innej krainy albo z innej planety. Jak zjawiskowo wygląda ten Penstemon Sensation. Jestem ciekawa, czy w ogóle jeszcze podniesie się po tym przymrozku. Po przymrozkach nadszedł czas na usunięcie przemarzniętych roślin jednorocznych. Usuwam aksamitkę rozpierzchłą, która tutaj rosła na obwódce. Zebrałam z nich nasiona, także zapasy świeżych nasion są zrobione na następny rok. Na pewno będę jakieś wysiewać. Nie wiem, jak będę sadzić. Pewnie już nie będę robić takiej obwódki z aksamitki, bo rosną tutaj inne rośliny, a ona rośnie dosyć ekspansywnie i je przygłusza. Na pewno jakoś ją tutaj wsadzę, ale partiami raczej myślę, że tak to będzie w przyszłym roku wyglądać. Usuwam też pozostałości kleomy ciernistej, która tu została.
Usuwam resztę obwódki z drugiej strony rabaty. Trochę tego jest, także musiałam się troszkę najeździć tymi taczkami, a wyrzucam to wszystko na taki syp, który mam aż w części leśnej ogrodu, więc muszę przejść, przejechać całą działkę i wrócić tutaj na miejsce, ale udało się wszystko zrobić dzisiaj przed deszczem. Po usunięciu roślin jednorocznych rabata uzyskała jesienny wygląd. Szarości pomieszane z tu i ówdzie jeszcze pokazującymi się kolorowymi kwiatami lwiej paszczy czy penstemona Sensation. Na pierwszy plan wysunęła się teraz Leicestera piękna, którą można zobaczyć w całej okazałości. Jest ich tutaj kilka sztuk. Wciąż są zielone z pięknymi purpurowymi owocostanami. Penstemon Sensation dzielnie znosi przymrozki. Wciąż ładnie kwitnie i te kolory nabrały takiej intensywności po tych przymrozkach. Bardzo fajnie to wygląda. Wciąż jeszcze mam jeżówkę, która kwitnie. Wciąż jest dużo zielonego koloru w ogrodzie. Wciąż są jeszcze ostatnie kwiaty. Tak wyglądał ogród około dwudziestego listopada. Ja dziękuję bardzo za oglądanie.